Tu wydarzyło się coś dzisiaj bardzo ważnego. Czy to prawda? Tak! A co takiego?
Piknik ekologiczny!
Jakie? Proszę?
Planety Energii.
Jak ty jesteś świetnie przygotowany, brawo. I co tu się działo? Kto mi opowie? Co wy tu robiliście?
Robiliśmy różne ekologiczne rzeczy.
Czyli?
Ym, robiliśmy na przykład pozłocone rybki, karmniki i podkładki pod kubek albo na, e, bombki na choinkę.
Pokarm dla ptaków, torebki. Dostaliśmy na początek dużo prezentów.
Mhm.
Bidon, worek, dyplom, książka, kredki, wisiorek, magnes. Sadziliśmy dla naszej klasy rośliny, na przykład e, bazylia, mięta, pietruszka.
Co tu jeszcze ciekawego się wydarzyło?
Składaliśmy budki lęgowe, mieliśmy zdjęcia z Mikołajem, robiliśmy pokarm dla ptaków, szyszki na choinkę, bombki na choinkę, no i torbę ekologiczną.
Słuchajcie, to bardzo dużo tu się działo, mam wrażenie, powtarza się trochę. Jeszcze ksawery.
Pokarm dla ptaków.
Mhm. Wiecie co? Tutaj po mojej prawej stronie siedzą ambasadorowie projektu, który nazywa się jak?
Planeta Energii!
No wspaniale jest zobaczyć, jak byliście zaangażowani w ten projekt. I ciekawe dla mnie jest to, że ja rozpoznaję wasze twarze ze zdjęć, bo nie wiem, czy mieliście okazję widzieć tą prezentację, którą przygotowała wasza pani nauczycielka. I też jak śpiewaliście tą piosenkę, to ja naprawdę się wzruszyłam tam na końcu. Także wspaniale jest was zobaczyć na żywo.
A można jeszcze raz zaśpiewać?
Ja właśnie chciałam was o to poprosić. E, może niekoniecznie trzy zwrotki, ale jedna teraz zabrzmi.
O nasz wspólny dom zadbamy, będzie miał zielone ściany, bo znajdziemy zawsze czas, by posprzątać razem las.
Ja jestem bardzo zbudowany tym, co, co dzieci robią i tym, co słyszę, i przede wszystkim jakąś taką dużą nadzieją w tym roku kończę tą edycję i myślę, że jeśli będą kolejne edycje, to poszukamy jeszcze ciekawszych tematów, dlatego że to jest chyba najlepsze miejsce, gdzie można mówić o wodzie, o bioróżnorodności, może powiemy o zapylaczach i pszczołach następnym razem i pokażemy wszystkim, że obok nas jest dużo, dużo dzikiej przyrody i że musimy o nią dbać, bo tak naprawdę od nas zależy, co z tego będzie. A dzieciom bardzo dziękuję, naprawdę jest nadzieja w was ogromna, że coś się zmieni.
Prowadziła was pani wychowawczyni, pani Natalia, czy to się zgadza? Tak. Razem z wami pracowała, przygotowywała. W którym momencie, kiedy pracowaliście nad tym programem, mieliście największą frajdę, największy fan?
Oj, to chyba jest pytanie do dzieci w zasadzie, ale myślę, że wszystkie wycieczki, takie plenerowe, zawsze były najbardziej udane, plus zabawy ruchowe i myślę, że eksperymenty również. Zgadzacie się ze mną?
Tak. Który eksperyment był najwspanialszy?
Był taki eksperyment, jaka jest wilgotność lasu i moczyliśmy dwa takie, takie niby kawałki waty i jeden wkładaliśmy pod szklankę symbolizujący las, a drugi niczym nie zakrywaliśmy, symbolizujący łąkę. I jeszcze kamień moczyliśmy w wodzie i on symbolizował beton i chodniki. Po dwóch tygodniach ten nasz las był mokry.
Mam pomysł. Tu jest pan operator, tu jest kamera. Powiedzcie po kolei do kamery wszystkim dorosłym osobom, jak powinny się zachowywać, żeby nasza planeta przetrwała i żebyśmy my przetrwali, bo ona bez nas sobie poradzi, a my bez niej?
Nie.
Raczej nie.
Zamiast jeździć samochodem, jak jest możliwość, to rowerem. No i wyrzucać em, do odpowiednich koszy śmieci. Wrzucać y, śmieci do lasu.
Jak jest zima, trzeba pomagać zwierzętom, pta- ptakom, ale ptakom, jak już chcemy je karmić, to nie wolno ich karmić chlebem, tylko nasionami słonecznika.
Bardzo dobrze, tak niepewnie mówisz, ale mówisz prawdę. Nie każdy wie, że nie można ptaków karmić chlebem. Pan Krzysztof dzisiaj pięknie o tym opowiadał. Pamiętajmy, drodzy Państwo.
Żeby jak się wychodzi z jakiegoś pomieszczenia, to zgaszać światła i też na przykład nie kupować produktów, które mają olej palmowy, bo to, bo, bo, bo jak się będzie tak często kupować, to po, potem te zwierzęta w dżungli nie mają gdzie mieszkać. I żeby jak się idzie do lasu, na przykład jak się ma jakieś śmieci, to żeby wyrzucić do kosza, a nie na przykład na trawę.
Nie można marnować wody. Nie kupować z butelką wody, najlepiej jakiejś innej po prostu.
Nie wyrzucać śmieci do lasu, ani do rzeki, tylko do odpowiedniego kosza.
Pani Natalio, my gratulujemy z całego serca, bo to jest poważna sprawa i trzeba było się naprawdę napracować, żeby zwyciężyć, żeby spośród niemal pięciuset szkół znaleźć się w zwycięskiej trójce. No i otrzymali dzisiaj Państwo tą nagrodę konkretną. To jest konkretna kwota. Na co ta kwota zostanie przeznaczona?
Dzieci się solidnie napracowały, miały bardzo ciekawe pomysły, kreatywne. Ja to wszystko zebrałam tylko w całość i stworzyłam prezentację, która jest wspaniałą pamiątką. A dzisiaj otrzymaliśmy wspaniałą nagrodę pieniężną dziesięć tysięcy złotych na stworzenie bioróżnorodnej sfery na terenie szkoły i dzięki niej również pozostali uczniowie ze szkoły będą mogli zdobywać wiedzę na temat ekologii i bioróżnorodności.